Witajcie kochani. Jeśli będziecie się chcieli dowiedzieć czegoś na mój temat, Elżbieta Krzyżaniak, zapraszam do siebie na YouTube. Tam zobaczycie, do czego zostałam powołana, co pozwalam, żeby przeze mnie przepływało w takiej jakości, która rzeczywiście, jak dostaję feedbacki, pomaga w bardzo, bardzo wielu dolegliwościach, jak chociażby medytacje to robią, albo książkę, jaką napisałam, ale o tym więcej na YouTubie. A ja dzisiaj śpieszę się z-, do Was z życzeniami. Ach, życzę każdemu z głębi serca tego, żeby miał odwagę odnaleźć swoją prawdę i by odnajdywał ją codziennie. Życzę każdemu, żeby miał takie uczucie, że siebie odkrywa, żeby był wolny od naprawiania, poprawiania, transformacji, tych wszystkich rzeczy, które gdzieś podprogowo cały czas nas informują, że jesteśmy niewystarczający. Życzę każdemu, żeby odkrywał nową e, jakość radości, e, bo to taka oznaka prawdziwego przebudzenia, ta czysta radość istnienia. Życzę każdemu, żeby miał odwagę odkrywać codziennie nowy wymiar miłości do siebie i do świata, żeby miał odwagę kreować w sercu ten świat, który jest wolny od jakiejkolwiek rodzaju dysfunkcji, bo możemy żyć w świecie pełnym zgody, możemy żyć w świecie głębokiego zrozumienia, yy, takiej boskiej empatii. Życzę każdemu, żeby odnalazł swoje powołanie i miał to szczęście, yy, i tą odwagę, żeby wydobywać ten potencjał, jakim zostaliśmy obdarowani. Yy, I życzę każdemu, żeby czuł spełnienie na każdym poziomie swojego bezcennego życia. Dziękuję bardzo z tego miejsca też chłopakom z V T V za cudowną współpracę, cudowny rok, fantastyczne warsztaty. Mam nadzieję, że to powtórzymy. No, wszystkiego dobrego, kochani, tak zwyczajnie. Wszystkiego, co dobre. Trzymajcie się, hej.